Chodźcie do sali wejściowej.
Stamtąd jest najlepszy widok.
Zacznijmy od tego pudełka z bagnem. Incendio powinno zadziałać.
Albo Redukto.
O, jesteśmy teraz George'em, czy tam Fredem.
Incendio!
Teraz podobno ma być ciekawy moment.
Ty! No cóż, mamy kłopoty. Każę cię za to wychłostać.
Fred, najwyższa pora opuścić szkołę.
Accio miotła!
Accio miotła!
Incendio! Zużyliśmy cały zapas.
Było warto. Tylko pomyśl o minie Umbridge.
Oby użyła zaklęcia znikania.
Będzie zła, jak odkryje, że w ten sposób pomnożyła jej bitwę.
Incendio!
Nie gramy tutaj na czas, więc ja tu cały czas napieprzam.
Podgrzejemy odrobinę atmosferę.
Aha, można przyspieszyć, ale nie wiedziałem. Więc, że...
Redukto powinno zadziałać.
Aha, już.
Się robi.
Incendio lub reducto!
Opuszczamy szkołę z hukiem.
A, filmik. Coś świnie?
Już się nie zobaczymy! Nie musisz do nas pisać, starucho!
Daj jej od nas nauczkę, Irytku!
Podaj mi. Prędzej zginę! Ale zginiesz, ale najpierw Crucio!
Czy na pewno dobrze się czujesz?
Tak, okej. Voldemort ma Syriusza. Widziałem!
Nie sądzisz, że może Voldemort chciał, żebyś to zobaczył?
I co z tego? Mam dopuścić do śmierci Syriusza? Kominek w gabinecie Umbridge. Sieć Fuse kontaktuje nas z Syriuszem. Dalej!
Ty wybierałeś się do Dumbledora, tak? Klątwa Cruciatus powinna rozwiązać ci język.
O, w pysk dostał.
Nie, to nielegalne! Nawet minister Knot... Powiedz jej, Harry, to nie warte kolejnej śmierci!
To nie jest. Tak podejrzewałam, że ten Dumbledore coś tam knuje. Czy chodzi o broń, he? Zabierz mnie do niej! Tak? To gdzie jest ta broń? Aha, nie ma jej, prawda? Tak naprawdę nienawidzę dzieci, ale skoro muszę tu posprzątać, zrobię to, co do mnie należy. To nie jest wasza sprawa. To jest sprawa ministerstwa. Protego! Crucio! Plugawy mieszaniec!
Stop! Stop!
Nie bić Herma!
Puść mnie, ty zwierzaku! Puśćcie mnie, zwierzaki! Jestem starszy podsekretarz Dolores Jane Umbridge! Puśćcie mnie!
Ratujmy Syriusza! Dalej!
Dzięki, Graup! Ale Harry, jak ty planujesz dostać się do Londynu?
Wróćmy na razie do zamku.
Aha, to na jedno wychodzi. <clears throat> Aha, <clears throat> sorry ludzie, ale <clears throat> coś mnie w gardle. No. No, to czyli wiecie, gdzie teraz będziemy. O. Coś mi się zdaje, że ukończę jeszcze dzisiaj to. <clears throat> Oj, sorry.
Malfoy.
Trzeba ich zatrzymać. Drętwota!
Uwaga! To Potter! Zostawcie Pottera i szlamę dla mnie.
O, czyli pojedynek dwóch na jednego. A nie, jednak nie.
Expelliarmus!
Od razu padło.
Uwaga! Protego!
Jezus Maria. No. Popadali.
No, Malfoy, uciekaj!
Jadę do Londynu. Syriusz ma kłopoty.
Jak dotrzemy do Londynu?
My? Dziękuję za pomoc.
Nie musisz.
Armia Dumbledora szykuje coś poważnego. Czy może były to tylko słowa?
Nie wiemy, jak dotrzeć do Londynu.
Polecimy.
No i oczywiście na testrala. <clears throat> Spoko. Ministerstwo Magii.
To miejsce widziałem w snach. Voldemort próbował się tutaj dostać.
Tutaj chowają tę broń przed śmierciożercami?
Drzwi są na końcu.
Harry?
Musimy znaleźć Syriusza.
Ach. O, przypomnę.
97. Powinien tu być.
Harry, a jeśli go tu nie było? Jeśli Voldemort cię tu zwabił obrazem Syriusza?
Tutaj jest twoje nazwisko, Harry.
Nadchodzi ten, który ma moc pokonania Czarnego Pana. Zrodzony z tych, którzy trzykrotnie mu się oparli na koniec siódmego miesiąca. A choć Czarny Pan naznaczy go jako równego sobie, będzie on miał moc, jakiej tamten nie zna. I jeden z nich musi zginąć z ręki drugiego, bo żaden nie może żyć, gdy drugi przeżyje.
W nogi!
To teraz będziemy uciekać. Czy walczyć.
Co to jest?
Śmierciożercy!
Uciekamy!
Ale on sam biegnie.
Do środka!
Myślałem.
Zostaw mnie!
Zobaczmy, czy Longbottom załamie się jak rodzice.
Stój! Oddaj mi ją!
Lucius Malfoy.
Daj mi przepowiednię, Potter! Nie masz żadnej szansy w starciu z nami. Oddaj mi ją!
O.
Odsuń się od Harry'ego!
Syriusz!
Świetna robota. Teraz pora na nas. Doprawdy walczysz z dziećmi, Malfoy? Zmierz się z dorosłym!
Ale to nie tak było. Ale, dobra.
Już!
Nie w tę stronę!
A nie ten. Ło.
Ginny!
Chyba wiecie, jak ten pojedynek ma się zakończyć, nie?
I cios!
Ja nie mogę nic zrobić.
Protego!
Uwaga!
Tak, już. Już myślałem, że koniec.
Drętwota!
Nadchodzi koniec zakonu Feniksa!
No. Protego. No, Protego użyj. On nie chce mi czarować.
Uważaj!
Ja na chwilę ZW.